Świata, a więc praktycznie rozstrzygnięte losy dla tego niecodziennego, niesamowitego pojedynku. Czekamy na wyścig 15. Tutaj znów ogromną niespodziankę przygotowali tarnowscy kibice. Oni tam rozdawali na trybunach zimne, sztuczne ognie, które za chwilę na pewno rozbłysną w momencie, kiedy na torze po raz ostatni pojawi się, już się pojawił ten właśnie zawodnik Tony Rickardsson. Kibice, mało było takich, którzy wierzyli, że Tony wyjedzie właśnie podczas tego spotkania na tor, że będzie tylko w roli honorowego gościa, że będzie się żegnał z kibicami. A Tony Rickardsson nie tylko się pojawił, nie tylko wystartował w trzech wyścigach, startuje także w czwartym. I tu właśnie ogromna feta zgotowana przez tarnowskich kibiców. Tysiące zimnych ogni zapłonęło na trybunach wcześniej. Tak samo kolorowe flagi, tysiące balonów, konfetti i wielki, wielki, ogromny napis. Tak trudno powiedzieć żegnaj. Tarnów zawsze cię kocha. I takim pozostanie na zawsze Tony Rickardsson, honorowy obywatel także miasta Tarnowa. Ostatni 15. wyścig, ostatni start Tony'ego Rickardssona. Tony'ego Rickardssona zobaczymy jeszcze tylko w pożegnalnym turnieju, który rozegrany zostanie w jego własnym kraju. Tony nieprzypadkowo wybrał właśnie na swój pożegnalny turniej tu w Polsce Tarnów. Zawsze to podkreślał, że Tarnów, tarnowski klub, tarnowscy kibice na zawsze pozostaną w jego sercu. Tony Rickardsson, pierwsze pole startowe po prawej ręce ma właśnie Andreasa Jonssona, na trzecim torze Janusz Kołodziej i na czwartym polu startowym także reprezentant zespołu Reszty Świata Piotr Protasiewicz. W kasku czerwonym Tony Rickardsson, niesamowita walka na pewno do końca z Andreasem Jonssonem. Pożegnalny charakter tego spotkania, ale zawodnicy, jak widać, potraktowali także ten pojedynek bardzo serio. Oglądaliśmy na pewno kilka ekscytujących, ciekawych biegów. Tu także walka Tony'ego Rickardssona z Andreasem Jonssonem. Na trzeciej pozycji jedzie aktualnie Janusz Kołodziej. Janusz Kołodziej przed Piotrem Protasiewiczem. Minimalnie przed momentem na prowadzeniu Andreas Jonsson, ale znów kontratak w wykonaniu Tony'ego Rickardssona. Walka na pewno toczy się będzie do ostatnich metrów. Tony Rickardsson, Andreas Jonsson. Wielki kończący karierę mistrz i być może jego następca. Andreas Jonsson i Tony Rickardsson. Niesamowita, pasjonująca walka. Tasują się niesamowicie na tym żużlowym torze.
Bieg oglądany na stojąco przez tarnowskich kibiców. Płoną tysiące zimnych ogni. I tu minimalna, minimalna wygrana kończącego na jednym kole wyścig Andreasa Jonssona. Andreas Jonsson wygrywa w czasie 69,12 sekundy, drugi na mecie po pasjonującej walce, po ostatnim na polskim torze występie Tony Rickardsson. Trzecia lokata ostatecznie dla Piotra Protasiewicza. Na czwartym miejscu zameldował się Janusz Kołodziej, a więc drużyna Reszty Świata wygrywa tą ostatnią gonitwę w meczu w stosunku 4 do 2 i całe spotkanie 48 do 41. A tu żegnający się raz jeszcze z tarnowskimi kibicami Tony Rickardsson. Owacje na stojąco. Znów balony, transparenty, flagi, piszczałki, trąbki. Warto było przyjść, aby zobaczyć po raz ostatni w akcji tego wspaniałego zawodnika. Coś na tarnowskim torze, jak powiedziałem na wstępie, się kończy. Kończy się właśnie pewna epoka w światowym żużlu. Tony Rickardsson zjeżdża do parkingu. Na pewno jeszcze pojawi się na zakończenie dzisiejszej wspaniałej imprezy. Tony Rickardsson pozdrawiający tłumy kibiców. Tłumy kibiców pozdrawiające Tony'ego Rickardssona. Popatrzmy raz jeszcze. Czerwony pokrowiec Tony Rickardsson. W kasku żółtym z drugiego pola wystartował jego rodak, jego rywal, jego przyjaciel z toru Andreas Jonsson, który ani przez moment nie wahał się, czy przyjechać tu do Tarnowa, czy wziąć udział w tej wielkiej pożegnalnej fecie wspaniałego swojego kolegi i wielkiego, wielkiego swojego mistrza. Tony Rickardsson, zacięta, pasjonująca walka do końca tego 15. oglądanego, jeszcze raz przypominam, na stojąco wyścigu w świetle zapalonych tysięcy zimnych ogni.